Pytanie, czy to się będzie tyczyło na przykład walki w narożniku mapy. Tego nie wiem, tego nie sprawdzałem. Ale jestem prawie pewien, że się znajdzie ktoś, kto będzie tam jakiś ten... Będzie coś kombinował. Przydałoby się sleepballi parę. Gdyby sobie coś w celu regeneracji. Sezon 8 to też koniec Portal Hopu, teraz wystarczy włączyć PvP i jesteś na nowym serwerze. Tak, ale jesteś związany bitwą, aż jeden z was nie zatonie. A serwer hop? Nie. Chyba że zrobią tak, że przy wejściu na serwer będziesz miał resetowane zapasy i emisarkę. Do zera. Czytaj do defaultu. Czyli emisarkę w ogóle tracisz, a zapasy są takie, jakbyś dopiero statkiem do serwera dołączył. Tylko wtedy to wyłączy serwer hop portalowy, bo w przeciwnym wypadku ludzie dalej będą hopili z Reaperem piątką. I pełnymi zapasami. Fuck. Jak myślicie? Solo sloop czy duo sloop? Ale oni ewidentnie płyną na nas. <laughs> Może być ich dwóch. Solo? Nie, duo. Duo sloop, bo widzę, jak wchodzą trafienia. Uff. Porter. W bardzo niekorzystnym skręcie.
A. Dajcie border. Jest przed nami. Muszę naprawić statek. <clears throat> Bardzo niekorzystny skręt. Jestem prosto pod ich chainshoty. Na szczęście w większości nie trafią. Trafią. Nie trafili. Zabiłem jednego. <laughs> Kurde, przydałaby się druga osoba. Żeby nie było, oni przyszli do nas. Wejdzie? Nie, ale było blisko. No i widzicie, i teraz... O, żeż w mordę! Znowu by mnie wyrzuciło za burtę tak jak wtedy, cholera. Coś Rare spieprzył, bo o ile knockback ogólny jest faktycznie inny niż kiedyś i tak nie wyrzuca za burtę, to najwyraźniej dalej jest coś nie tak z zasięgiem tego innego knockbacka. Wygląda to tak, że jeżeli kula armatnia trafi powyżej waszej głowy... Co, z trójzębem do mnie wyskoczył? Bardzo zabawne. Jeżeli kula trafia powyżej waszej głowy, czyli tak jakby była taka niewidzialna kostka wokół pokładu, która redukuje tego knockbacka, ale jeżeli kula armatnia trafi powyżej tej kostki, to mimo wszystko ten knockback będzie taki jak zwykle.
Poprzednio jak walczyłem ze slupem, tak mnie chainshot wyrzucił za burtę. Teraz prawie kula armatnia. Bo jeżeli oni będą musieli utrzymać mniejszą prędkość od nas, żeby się do nas zbliżyć, wtedy my będziemy mieli przewagę. Bo będziemy w stanie wtedy zostawiać statek w takim położeniu, aby nie mogli nam nic zrobić. Natomiast teraz my jesteśmy w plecy. Dlaczego? Ponieważ oni mają spokojną wodę. Oni płyną blisko wyspy i są w stanie lepiej wycelować. Dobra, nie możemy tu zostać. Trafiłem kogoś? <laughs> Widzicie, oni mają spokojną wodę, oni mogą lepiej celować niż my. To był mądry ruch z ich strony, ale będąc świadomy, przewidziałem. Runda druga. Jestem w bardzo złym miejscu. Nie zauważyłem. Kurde, co jest z tymi chainshotami? Ładujcie się, cholery. No to poleciało na orbitę, po prostu. To poleciało za nisko. To nie trafi. I kurde mol. Ale jaja. Muszę odbijać. Ale muszę odbijać w lewo. I już po mnie. I to jest sink. To jest sink, nie wyjdę z tego. Będzie board? Scuttle. Nie dostaną zapasów. Bum. Game over. I znaczy, powiem tak. Jakby to było duo, wyczołgał. Dalibyśmy się radę z tego skrętu wyczołgać. Jakbym nie dostał heada z tej kuli armatniej na środku, też bym się z tego wyczołgał jeszcze. Musiałbym tylko i wyłącznie odeprzeć tego bordera, który już był wtedy w wodzie. No ale niestety. Przypadkowa kula armatnia w pysk. Koniec walki.